Hej, ja jestem Galdamir, witam was bardzo, bardzo serdecznie w grze Euro Truck Simulator 2. Gierka, którą już wam pokazywałem, tytuł, który jest z nami od już długiego czasu, nie chcę nawet mówić od kiedy dokładnie. Ale jest coś takiego, że kiedy ma się przed sobą kierownicę, to gry nie tylko wyścigowe, ale ogólnie samochodówki jakoś zupełnie inną frajdę nam sprawiają. Przynajmniej mi sprawia to dużo większą frajdę, że teraz przede mną jest Logitech G29. Przede mną na ekranie znajduje się kierownica, no akurat w tym przypadku Mercedesa, o takiego Actrosa, ale to nie szczególnie ma znaczenie, bo jest to pierwszy przejazd na nowym save'ie. Jakby od początku rozpoczynam swoją przygodę z grą, chcę ją grać, pokazywać wam od samego początku do jakiegoś momentu, który uznam za finalny. Będziemy rozwijali firmę transportową, tak najogólniej rzecz ujmując, no bo o to w ETS-ie chodzi. Dobra, przechodzimy sobie do środka. Mamy z tyłu akumulatory chyba, zaraz zerkniemy. Tak, z Gdańska do Elbląga akumulatory ciężarowe. To musimy przewieźć, jak widzicie, nowa firma, nowy początek zupełnie. A, z fajnych rzeczy jeszcze o tym mogę powiedzieć, czyli Howling Hope, czyli wydarzenie, które jest w ETS-ie w tej chwili. Można 7 razy przewieźć, 7 razy dostarczyć szczepionki na COVID-19. Trzeba to zrobić w odpowiedni sposób, trzeba mieć rozwiniętą postać kierowcy w tym, bo tam być może wiecie, rozwija się na różnych jakby poziomach. Można między innymi rozwinąć pod kątem dostarczenia takich delikatnych ładunków i to trzeba mieć na pierwszym poziomie. Trzeba mieć swoją ciężarówkę i 7 takich transportów zrobić, żeby dostać na przykład zawieszkę do samochodu i jakiś achievement odblokować. Fajnie, że tego typu wydarzenia w ETS-ie są. Ja będę się starał to zrobić. To jest do 7 chyba lutego, więc no tak w sumie dużo czasu nie mam. Więc troszeczkę filmów muszę z ETS-a, mam ochotę też ponagrywać, ale tymczasem ruszamy już w trasę Mercedesem. Więc bieg do przodu. Pierwszy raz gram też na takiej skrzyni biegów, więc będzie ciekawie. Nie wiem, czy muszę te biegi potem też dalej zmieniać, czy tylko przód, tył. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, jak się w ogóle tym będzie jeździło. Powiem wam, że bardzo dawno nie jeździłem. Chociaż wczoraj podjąłem próbę nagrania tego odcinka i nie bardzo mi wyszło. Dźwięk z gry się nie nagrał, więc to jest drugie podejście do tego nagrania. Lewy kierunkowskaz. Obejrzymy się, czy coś tam jedzie. Chyba na tyle blisko nie, żebym musiał ich tu puszczać. Trochę za bardzo ściąłem ten zakręt. Właśnie, podróżowanie tą ciężarówką będzie zabawne, bo ja naprawdę bardzo, bardzo dawno nie jeździłem. Odpalmy sobie to i odpalmy sobie lusterka oba. Właśnie, tak będzie dużo, dużo wygodniej. W prawo.
Bardzo dawno nie jeździłem, więc no to jest wyzwanie. Gramy sobie na modzie ProMods. O tej modyfikacji już też Wam opowiadałem, chociaż nie w tej wersji, którą tutaj mamy. Ta modyfikacja zmienia te samochody, które dookoła nas jeżdżą, ale przede wszystkim zmienia wygląd otoczenia. My w tej chwili znajdujemy się w Gdańsku, bo ja w swoim, że tak powiem, rodzinnym mieście zaczynam zazwyczaj przygodę z ETS-em i teraz też nie jest inaczej. Tutaj zawsze buduję ten pierwszy garaż, stawiam jakby pierwsze kroki, jeżeli chodzi o moją firmę transportową. Dlaczego? Z takiego sentymentu, a po drugie dlatego, że tu jest blisko do Szwecji, Norwegii, do tych wszystkich promów, które gdzieś tam wiodą. Kolejny garaż być może gdzieś bardziej w centralnej Europie, żeby się tam wybrać do Hiszpanii, Portugalii, w tamte części, bo ETS jest przez te wszystkie lata cały czas rozwijany. Jest to gra, która cały czas otrzymuje modyfikacje, nie tylko wyglądów ciężarówek, ale też jakby otoczenia, czyli pojawiają się nowe drogi w nowych częściach Europy. Ja bardzo chciałbym sobie tutaj pozwiedzać. To, co w tej serii będzie dla mnie ważne, to to, żeby pojeździć różnymi ciężarówkami. Żeby teraz na początku, zanim zdecyduję się i zarobię na zakup własnej ciężarówki, będę mógł przejść do robienia tych właśnie zadań związanych z eventem na World of Trucks, to właśnie chciałbym, żeby, no, chciałbym kilka tych ciężarówek objeździć, pojeździć nimi, zobaczyć, czy one się jakoś między sobą, wiecie, znacząco różnią. Czy jest powód, żeby, nie wiem, pojeździć Scanią Volvo, czy Mercedesem Iveco, czy może DAF-em, czy może Renault, o właśnie. Ja zazwyczaj swoją przygodę w ETS-ie zaczynałem właśnie Scanią lub Volvo. No i teraz widzicie, że jesteśmy w Gdańsku po lewej, być może kojarzycie Kościół Mariacki, czyli największy chyba ceglany kościół w Europie. Chyba Zieleniak po lewej od niego, tak mi się przynajmniej wydaje. Także są tu takie zabudowania, które są bardzo, bardzo dla tego miejsca charakterystyczne i to jest coś, co właśnie w promocjach jest bardzo, bardzo interesujące. No i co tak naprawdę sprawia, że tu się właśnie chce rozpocząć zabawę, nie? Że to jest to, co sprawia, że chcesz pograć, bo widzisz miejsca, które być może są ci znane. Jeżeli byliście gdzieś w Europie, na przykład w Paryżu, w Amsterdamie czy w innych miastach, to być może kiedy będziemy przez te miasta tutaj, ja będę jechał, wy będziecie mieli okazję zobaczyć miejsca, które gdzieś tam kiedyś podczas jakiejś wycieczki czy wyprawy widzieliście. Myślę, że to jest jedna z takich znaczących atrakcji ETS-a. To, co jest na pewno też ważne, no to, że w ogóle można pojeździć ciężarówką i wracając do tego, no właśnie, najczęściej zaczynałem Scanią czy Volvo. Wydawało mi się, że tych ciężarówek jest najwięcej, że to jest jakaś, tak powiedzmy, najpopularniejsza marka.
Nie mam żadnych kierowców w swoim otoczeniu, których mógłbym spytać o to, jak to realnie wygląda, ale tak jak ostatnio się samemu przyglądam, to bardzo dużo widzę dafów, bardzo dużo widzę manów, jeżeli chodzi o ciężarówki na naszych polskich drogach. Więc może jest całkiem inaczej niż mi się wydawało. No ciekawie, idziemy do Elbląga, więc w lewo. No muszę się rozglądać myszką, jeszcze nie znalazłem... O, za mocno hamowałem. Nie znalazłem jeszcze lepszego sposobu na to, żeby tutaj się sprawnie rozejrzeć, grając na kierownicy. Ta myszka to jest chyba no, najlepszy pomysł, przynajmniej jak na razie. Jeżeli macie lepsze, graliście na kierownicy czy gracie, to dajcie znać. Może podsuniecie mi jakieś no, kompletnie inne rozwiązanie, które będzie w tej sytuacji dużo, dużo lepsze. Więc chcę objeździć różne ciężarówki po to, żeby się przekonać, czym mi się ewentualnie najprzyjemniej podróżuje, która też mi się w środku wizualnie podoba, bo to jest widok, który jednak najczęściej widzimy, kiedy podróżujemy w ETS-ie. No i cóż, i zobaczymy, na co tam padnie wybór, ale jestem skłonny na jakąś ekstrawagancję, czyli na zdecydowanie się na pojeżdżenie czymś innym niż właśnie Scania czy Volvo. Volvo najczęściej wybierałem ze względu na mocny silnik, to pamiętam, że jedna z tych pierwszych ciężarówek tam dostępnych do szóstego levelu chyba, do szóstego levelu kierowcy, to jest właśnie mocne Volvo, fajna Scania, fajnie wyglądająca, no więc jakoś tam na to się decydowałem. Teraz zrobimy coś inaczej, ale jeszcze nie wiem, co to będzie. Być może będzie to Mercedes właśnie. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Pomysłów jest kilka, trzeba tylko dotrzeć do tego właściwego momentu, kiedy no, ten mój kierowca będzie na tyle rozwinięty, już zrobi na tyle kursów, że będzie też w stanie no, wziąć pożyczkę w banku i właśnie kupić pierwszą ciężarówkę. To na pewno chciałbym wam w jednym z odcinków pokazać. Więc jakiś pomysł na tą serię jest. Jakaś tam koncepcja za nią idzie. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, bo ja też nie przyzwyczajam się za mocno do tego pomysłu. Dlaczego? Ano dlatego, że ja w ETS-ie najczęściej robiłem pierwsze misje początkowe, kupowałem swoją ciężarówkę, troszeczkę pojeździłem i odpuszczałem, zostawiałem temat. Nudziło mi się gdzieś tam granie, o warmińsko-mazurskie, elegancko. Nudziło mi się gdzieś tam granie, kupowałem dodatkową ciężarówkę, było dwóch kierowców, czyli ja i jeszcze jeden kierowca w mojej firmie i tu się moja przygoda z ETS-em najczęściej kończyła. Teraz chciałbym bardzo, żeby było inaczej. Myślę, że dzięki Logitechowi, który tu stoi przede mną, jak już mówiłem, jakąś większą przyjemność z jazdy będę miał, większą frajdę. No i też z tych ciężarówek też jakby No wiecie, większa korzyść po prostu dla mnie jako dla gracza, że mogę sobie pojeździć właśnie na kierownicy, a nie na klawiaturze. Tak powiedzmy tak sztywno nie jechać, bo kiedy ktoś gra na klawiaturze w gry samochodowe, co by to nie było, to widać tą taką sztywność ruchów. Nie ma tej płynności w ruchu, tak jak teraz tutaj przy kierownicy. Choć ja jeszcze być może muszę popracować nad ustawieniami tutaj, jeżeli chodzi o ustawienia tej kierownicy, bo ja też nie do końca wiem, jak to dobrze poustawiać. Ten force feedback musiałem tak zminimalizować, bo bardzo mocno trze ta kierownica, kiedy się bawimy z force feedbackiem. To nie były przyjemne dla ucha dźwięki, dla was by nie były, zwłaszcza że u mnie mikrofon wisi nad ekranem, więc bardzo, bardzo mocno byłoby to odczuwalne. A, co jeszcze fajne, w tym evencie, o którym wam już mówiłem, a propos COVID-19, gdzie wozi się szczepionki, poza tym, że fajnie, że coś takiego jest promowane w ogóle, że twórcy gry zwrócili uwagę na to, że to jest ważny temat, istotny temat dla całego świata obecnie, no zresztą trudno nie zwrócić uwagi. O, policjanci za krzakiem, proszę bardzo. Rondo będzie wesoło. Więc fajnie, że twórcy gry zwrócili na to uwagę, ale te transporty, które tam trzeba zrobić, trzeba zrobić bezkolizyjnie, czyli dojechać z tym ładunkiem, no i właśnie nie mieć żadnej kolizji po drodze. To jest taką ciężarówką, powiem wam, niełatwe, bo wyczucie, gdzie tu jest przód, gdzie tył, a już parkowanie to bywa dramat, co zresztą zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć. Być może to delikatnie przyspieszę. To też ważne. Nie chcę tą serią was zanudzić, więc nie będę wam pokazywał kompletnych wycieczek moich, tylko jakieś jej fragmenty, może przejazdy przez miasto, może momenty, kiedy będę miał wam coś szczególnego do opowiedzenia, natomiast kiedy będę po prostu sobie jechał i nie będę miał o czym pogadać, albo będę za dużo gadał, to będę te momenty wycinał, bo chciałbym, żeby te odcinki gdzieś tam trzymały się tych od 8 do powiedzmy 15, max 20 minut. Ja nie jestem fanem 40-minutowych odcinków. Kolejny. Więc ja nie będę tutaj absolutnie produkował odcinków 40-50 minutowych, gdzie będę całą trasę wam pokazywał i nie będę w związku z tym też rozwijał tego kierowcy pod kątem tych właśnie długodystansowych tras, bo tam są też bonusy finansowe za to, że jeździ się na dużą odległość. Tego robił nie będę, bo ja po prostu nie zamierzam razem z wami podróżować zbyt daleko, przynajmniej nie tak od razu. Albo robić z tego właśnie timelapsy, które być może znacie na moim kanale z gry Farming Simulator, bo tam też jestem fanem tego, żeby jednak przycinać, pokazywać wam większość, czy nawet całą rozgrywkę, ale jednak z uwzględnieniem timelapsów. To rondo było fantastyczne, pamiętam, że już nim kiedyś jechałem i tutaj naprawdę nie jest łatwo się... O, myślałem, że on tu jedzie. Się zmieścić w tym rondzie, więc spróbujemy to zrobić Dobrze. I trochę się skupić na tym. No właśnie, czasami będzie tak, że będę musiał tutaj być cicho i będę musiał naprawdę pomyśleć nad manewrem, który wykonuję, bo... O, czy ja się tu zmieszczę? Za mocno chyba odkręciłem. A może nie. Bo czasami jest tu ciężko się zmieścić w tych zakrętach. One jednak, tak jak myślę wszędzie w Europie, nie są przewidziane pod kątem takich dużych ciężarówek. Tu jedziemy w prawo. Dobra. Zobaczmy. O, fajnie ta ciężarówka wygląda. Mi się ona podoba. Z zewnątrz też. Niepotrzebnie tak mocno. Ten hamulec muszę wyczuć albo trochę zmienić jego czułość, bo bardzo, bardzo mocno mi tu hamuje. Dobra, co wy tu ode mnie chcecie, jeżeli chodzi o parkowanie? W ETS-ie można na kilka sposobów zaparkować. Można to zrobić za dużą ilość XP-ków, za 0 XP-ków albo za małą ilość. Ja spróbuję to zrobić w ten sposób. Zobaczymy, czy nam się to uda. Co to z tego wyjdzie. Dobra, jestem obrócony do przodu. Ustawiony w właściwym kierunku. No to parkowanie wydaje się proste, ale wiecie, jak się dawno tego nie robiło, to może być ciężko, nie? No dobra, powolutku to zróbmy. Powolutku, bez pośpiechu. Tutaj nas nic nie goni. Tak naprawdę jesteśmy w czasie, jeśli chodzi o tą dostawę. No trzeba trafić w to białe pole, które tam jest z tyłu, ale no z perspektywy kierowcy to już nie wygląda tak łatwo, nie? Dobra, jak to wygląda na lusterkach? No bardzo dobrze. Tutaj jest dużo miejsca na tym placu manewrowym. Jak się gra w ETS-a, to dużo jest takich sytuacji, kiedy nie ma tego miejsca za dużo i trzeba mocno, mocno kombinować, żeby zmieścić tą ciężarówkę w tym miejscu, gdzie tutaj gra założyła. Nie wiem, czy to mi się teraz uda. Może? Chyba jestem trochę za bardzo z lewej strony, ale udało się. No fantastycznie. Pierwszy transport dostarczony. Akumulatory na miejscu. Możemy odczepić.
Ładunek gotowy. Ok. No i mamy podsumowanie. Widać, jak nam poszło, ile przejechaliśmy i tak dalej. No i poziom kierowcy, który sobie rośnie. Do pierwszego jeszcze kawałek został. Fajnie, że się udało. Razem z tym parkowaniem, choć nie było idealne, to było nieźle. Ale jeszcze się pomęczę na pewno, bo tak jak mówię, wielkość tych placów manewrowych bywa bardzo, bardzo różna i możliwości tam też są różne właśnie przez to. Pierwszy garaż, no gdzieś trzeba zacząć zdecydowanie, nie będziemy sobie tego czytać. Wiemy, że mamy pierwszy garaż w Gdańsku, no ale na razie nie mamy w nim ciężarówki, więc to, co będzie trzeba zrobić na początku kolejnego odcinka, to wybrać jedno z szybkich zleceń z Gdańska, bo tu się znajdujemy znowu. Wybrać sobie ciężarówkę, które nam się tutaj zaraz z pewnością pojawią, jak ETS dojdzie do tego, że warto nam je wyświetlić, i będzie można ruszyć w dalszą drogę, no tak jak widzicie, o, manem, dafem, widać tu elegancko, dokąd będziemy, w jakie kierunki możemy podróżować, a ponieważ skończyliśmy w Elblągu, to pomyślimy, czy zrobić to z Elbląga, czy zrobić to z Gdańska. Zobaczymy, jakie będą trasy. Ja Wam na dzisiaj dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam Was na następny materiał z gry Euro Truck Simulator i ogólnie na GaldamirTV. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!